Hello and welcome to the CYF course.
Witajcie na kursie Dzieci, Młodzież, Rodziny.
We continue on the series on bringing back the prodigals.
Dziś kontynuujemy serię o sprowadzaniu syna marnotrawnego.
During the first session, we've spoken about this trend, growing trend of the young generation in the Western nations to turn off from the faith of their parents.
Podczas pierwszej sesji mówiliśmy o tym trendzie, narastającym trendzie nowego pokolenia w zachodnich krajach, aby odwracać się od wiary rodziców.
But we see that it's not the end, and God wants to bring them back to Him, and He wants to touch the heart of the parents to help them move again in prayer and proclaim God's promises for their children.
Widzimy, że to nie koniec, że Bóg chce sprowadzać tych ludzi do siebie, że chce dotykać też serc rodziców, by pomóc im modlić się skutecznie i ogłaszać Boże obietnice nad ich dziećmi.
We've seen that some parents, they have this tendency of taking no responsibility for their children's choices, and other parents, they take all the responsibility on their shoulders.
Widzieliśmy też, że niektórzy rodzice mają skłonność nie brania w ogóle odpowiedzialności za wybory dzieci. Inni rodzice przyjmują na siebie całą odpowiedzialność, biorą winę na swoje ramiona, ale jest miejsce pośrodku, gdy dzielimy się odpowiedzialnością.
And there is something in between, because the responsibility is shared. The first step to bring our children back to God is first to bring our own hearts as parents back to God.
Pierwszy krok, by sprowadzić dzieci do Boga, to najpierw poddać nasze serce jako rodziców Bogu, aby Pan mógł dotykać naszego serca, uzdrawiać je.
And so the Lord can touch and heal our hearts first. The second step is turning your heart to your child.
Drugi krok to zwrócić swoje serce ku dziecku.
Sometimes we've built walls to protect ourselves, and we bring separation.
Czasami budujemy mury, by chronić samych siebie.
We don't want to talk to our children, or we don't have any more expectation.
Wprowadzamy separację, nie chcemy rozmawiać z naszymi dziećmi.
We let go everything, and we don't expect anything good or spiritual from our child.
Nie mamy już oczekiwań względem nich. Już puszczamy wszystko, niech będzie jak ma być. Nie oczekujemy niczego dobrego duchowo od naszego dziecka.
And we need to find what is the right position we need to take here.
Musimy zorientować się, jakie jest właściwe miejsce, które możemy zająć.
There is in the kingdom of God an order of priority. God is in the center, and after there is our family, our church, and our role in the world.
W Królestwie Bożym mamy kolejność priorytetów. Bóg jest w centrum, potem jest nasza rodzina, nasz kościół, nasza rola w świecie.
So we move from the inside out.
Więc ruszamy od środka na zewnątrz i nawet w 10 przykazaniach mamy 4 przykazania pionowe związane z Bogiem, 5 przykazań poziomych mówiących o relacjach wzajemnych z ludźmi, a między nimi jest jedno poświęcone rodzinie.
And even in the Ten Commandments, there are 4 vertical in the beginning, where we address about God. There are 5 horizontal speaking about our relationship with one another and God. And in between, there is one about family. Family is at the heart.
Rodzina jest w sercu, rodzina jest w centrum tego, jak chcemy żyć, czym chcemy żyć.
Family is at the center of what we want to live. So it's important that God can work on our relationship with our child, and it starts in our heart.
Więc ważne, żeby Bóg mógł pracować nad naszymi relacjami z dziećmi, a to zaczyna się od naszych serc, abyśmy zaczęli od nowa modlić się za nasze dzieci, tak jak już mówiliśmy.
So we need to start praying again for our children, as we said last time. Receive God's heart for them.
Przyjmij Boże serce dla swoich dzieci, Jego współczucie, nie polegaj na swoich emocjach względem dziecka.
Receive His compassion. You need not to rely on your own emotions towards your child. Maybe there is a feeling of disappointment.
Może odczuwasz zawód, może czujesz się zraniony, zraniona jakimiś słowami i nastawieniem.
Maybe you've been hurt by some of his words or reproaches. So you need to bring that to the Lord and to come to Him saying, Lord, how do you see my child?
Musisz przynieść to Panu. Przyjść do Niego mówiąc: Panie, jak Ty patrzysz na moje dziecko?
What is your view on him? What is your heart for him?
Jak Ty je widzisz? Jakie masz serce dla niego?
What are your promises for him?
Jakie są obietnice, Twoje obietnice dla mojego dziecka?
And you receive from God something to nurture your prayer life.
I przyjmujesz od Boga coś, co będzie karmić Twoje życie modlitewne.
There are actually so many promises in the Word of God that encourage us to fight, to contend for our children.
Jest tyle obietnic Bożych w Jego Słowie. One zachęcają nas, byśmy walczyli o nasze dzieci.
Let's look at some of them. Isaiah 42, verse 22.
Przyjrzyjmy się niektórym z nich. Izajasza 42:22.
But his own people have been robbed and plundered, enslaved, imprisoned, and trapped.
A jednak jest to jego własny naród, złupiony i ograbiony. Wszystkich spętano po jaskiniach oraz zamknięto w więzieniach. Na łup zostali wydani i nikt ich nie ratuje. Może czujemy, że to dotyczy właśnie naszych dzieci.
And maybe we feel many of our kids are in these positions.
They are fair game for anyone and have no one to protect them, no one to take them back home.
Na łup zostali wydani i nikt ich nie ratuje, na rabunek i nikt nie powie oddaj.
And we need to have people who in prayer will call them back home and will tell the enemy, give back what you have stolen.
Dlatego musimy mieć ludzi, którzy w modlitwie wołają o powrót tych dzieci do domu i mówimy wrogowi: oddaj, co ukradłeś, oddaj.
Give back. We need to cling to God's promise.
Musimy przylgnąć do Bożych obietnic.
If we just base our faith and our prayer life on what we see, we will be desperate.
Jeśli oprzemy naszą wiarę i modlitwę na tym, co widzimy, będziemy w desperacji.
We need to cling on what God is telling in His Word.
Musimy przylgnąć do tego, co Bóg mówi w swoim słowie.
Acts 16, verse 31.
Dzieje apostolskie 16:31.
Believe in the Lord Jesus and you will be saved, along with everyone in your household.
Uwierz w Pana Jezusa, a będziesz zbawiony ty i cały twój dom.
And I know this was the scripture on which my mother based her prayer life for her whole family, and now the whole family is Christian.
I wiem, że to był fragment pisma, na którym moja mama oparła swoją modlitwę za rodzinę i cała rodzina jest chrześcijańska.
And I think that the prayers of my mother are for a big part in that.
Myślę, że modlitwy mojej mamy mocno się do tego przyczyniły.
In Jeremiah 31, verse 16 and 17, but now this is what the Lord says.
W Jeremiasza 31, 16, 17 czytamy: Ale teraz tak mówi Pan, powstrzymaj głos twój od lamentu, a oczy twoje od łez, bo jest nagroda za twoje trudy, wyrocznia Pana.
Do not weep any longer, for I will reward you, says the Lord. Your children will come back to you from the distant land of the enemy.
Twoje dzieci powrócą z kraju nieprzyjaciela, jest nadzieja dla twego potomstwa, wyrocznia Pana, wrócą synowie w swe granice.
There is hope for your future, says the Lord. Your children will come again to their own land. So, of course, in this context, God was speaking about the generation that was in exile in Babylon, but we can take the scripture and proclaim them for our children too.
Więc oczywiście w tamtym kontekście Bóg mówił o pokoleniu na wygnaniu w niewoli babilońskiej, ale możemy wziąć ten fragment i ogłaszać go nad naszymi dziećmi.
Jeremiah 27, verse 22.
Jeremiasza 27:22.
They will all be carried away to Babylon and will stay there until I send for them, says the Lord.
Zostaną przeniesione do Babilonu i tam pozostaną aż do dnia, w którym się o nie zatroszczę, wyrocznia Pana.
Then I will bring them back to Jerusalem again.
Wtedy je sprowadzę i przywrócę temu miejscu.
This is a promise. So when you pray, remind the Lord of his promises.
To też jest obietnica, więc gdy się modlisz, przypominaj Panu Jego obietnicę.
You need to let go in the things you say to your children.
Odpuść sobie mówienie pewnych rzeczy swoim dzieciom.
You cannot tell them what they should do.
Nie musisz im mówić, co mają robić, bo będą reagować przeciwnie, jeszcze mocniej.
They will react even stronger. But you can speak to the Lord and not let go in the Lord.
Ale możesz mówić do Pana i nie odpuszczaj Jego obietnic.
Contend for your children and fight for them until they come back.
Wołaj w sprawie dzieci, walcz za nie, walcz o nie, aż wrócą do Pana.
As you bring your heart back to the Lord and you want to bring your heart back to your children, there will be some issues that will surface in your heart.
Gdy swoje serce przynosisz Panu i chcesz potem swoje serce zwrócić do dzieci, będą pewne sprawy, które pojawią się na powierzchni twojego serca.
And one of them is bitterness.
Jedna z nich to zgorzknienie, bo wiesz, im bliższa jest nam osoba, tym mocniej może nas zranić, tym głębiej może nas zranić.
Because you know, the closer a person is to us, the more deeply they can hurt us. And there can be this bitterness that can develop towards our children because of some words or reactions they had toward us.
Więc to uczucie goryczy, zgorzknienia względem naszych dzieci może się pojawić ze względu na jakieś słowa, działania, czyny.
So we need to deal with bitterness, with unforgiveness, with resentment, with anger toward our children in our words or in our choices.
Musimy się więc rozprawić ze zgorzknieniem, z nieprzebaczeniem, z żalem, z gniewem względem naszych dzieci. W naszych słowach czy w naszych decyzjach, wyborach musimy ustalić jakieś granice, że nigdy nie zrezygnujemy z próby pojednania.
And we need to set limits, but never give up the desire for reconciliation. We need sometimes to have limits because the children may still hurt us very much.
Czasami musimy postawić jakieś granice, bo dzieci mogą nas ranić, więc może jakiś dystans będzie przez pewien czas, ale nigdy nie rezygnuj, nie poddawaj się, nie zamykaj swojego serca na to pragnienie pojednania z dzieckiem.
So there may be some distance for a while, but never give up. Never close your heart to the desire for reconciliation. About bitterness We have this very important scripture in Hebrews 12, verse 15.
Jeśli chodzi o zgorzknienie, to mamy taki ważny fragment w liście do Hebrajczyków 12:15.
Look after each other, so that none of you fails to receive the grace of God.
Uważajcie na siebie, aby nikt nie pozbawił się łaski Bożej, aby jakiś korzeń gorzki, który wyrasta do góry, nie spowodował zamieszania, a przez to nie skalali się inni.
Watch out that no poisonous root of bitterness grows up to trouble you, causing people. This is interesting.
Ciekawe.
The root of bitterness,
Korzeń zgorzknienia, gorzki korzeń, może wyrastać, może zatruwać nas.
and they can grow and they are poisonous. And to fight against that, we need to receive the grace of God.
Aby zwalczać go, musimy przyjąć łaskę Bożą.
You know, our wounds are like seeds.
Nasze rany są jak nasiona.
If they are watered or if we neglect them,
Jeśli podlewamy je albo nic z nimi nie robimy, to wypuszczą korzenie.
and there are some very good examples in the nature around us, like this tree, Albizia falcata in Malaysia.
Są dobre przykłady w naturze wokół nas. Na przykład to drzewo Albizia falcata w Malezji.
They have such big roots.
Ma tak rozległe korzenie.
And for 5 years, the tree is not growing outside, but it is building a network of roots that is huge.
Przez 5 lat to drzewo nie wyrasta nad powierzchnię ziemi, ale rozbudowuje sieć korzeni, która jest olbrzymia.
And then, because of these roots, there is an incredible growth of the tree, 7 to 10 meters in 1 year.
I potem, ze względu na te korzenie, możliwy jest bardzo szybki, niesamowity wzrost tego drzewa, od 7 do 10 metrów rocznie.
So you see, the roots are unseen, they are underground.
Korzenie są niewidoczne pod ziemią i wiele osób wokół ciebie może nie zdawać sobie sprawy z tego korzenia zgorzknienia w twoim życiu, ale w którymś momencie on przyniesie owoc, który zatruje wszystkich dookoła.
And many people around you may not be aware of these roots of bitterness in your life. But at some point, they will produce some fruits that will poison everybody around. So please deal with these roots of bitterness and pray for one another.
Więc proszę, rozpraw się z tym zgorzknieniem, z tym korzeniem zgorzknienia.
Ask for prayer. Humble yourself.
Módlcie się za siebie, poproś o modlitwę, upokurz się, poproś o poradę, upewnij się, że nie zostawisz miejsca, aby to zgorzknienie się rozwinęło.
Seek counsel to make sure that you give no room for this bitterness to grow. Then there is this aspect of forgiveness. In Colossians 3, verse 12 to 14, it is written, "Remember the Lord forgave you, so you must forgive others."
Potem mamy kwestię przebaczenia. W liście do Kolosan 3, 12, 14 jest napisane: Pamiętaj, że Pan ci przebaczył, więc ty musisz przebaczyć innym.
So at one point, we need to forgive our children.
Więc w którymś momencie musimy przebaczyć naszym dzieciom.
Why?
Dlaczego?
Because destruction comes from within, by hardening of the heart.
Bo zaburzenia, zakłócenia pochodzą z naszego wnętrza, przez zatwardzenie serca.
It seems like protection for us, but little by little it has a negative effect on all of our other relationships.
Wydaje się, że nieprzebaczenie jest ochroną, ale krok po kroku ma negatywne znaczenie, wpływ na nasze relacje.
So we need to start by forgiving ourselves for our own mistakes, for our own failures, or what we consider as failures and mistakes.
Musimy więc zacząć od przebaczenia samym sobie, naszych własnych błędów, naszych porażek, tego, co uznajemy za to, że nam nie wyszło, że to był nasz błąd.
We need to grant us forgiveness.
Musimy dać sobie przebaczenie.
Who do we think we are?
Kim myślimy, że jesteśmy, skoro Bóg nam przebaczył?
If God forgives us, who are we not to forgive ourselves?
Skoro On nam przebaczył, to dlaczego my nie mielibyśmy sobie przebaczyć?
We need to embrace what God is doing for us and fully accept it.
Musimy przyjąć to, co Bóg robi dla nas i w pełni to przyjąć.
There was this story that Jesus told in Matthew 18, verse 23 to 35.
Była ta historia, którą Jezus opowiedział w Mateusza 18, 23, 25.
Therefore, the kingdom of heaven can be compared to a king who decided to bring his accounts up to date with servants who had borrowed money from him.
Dlatego podobne jest Królestwo Niebieskie do króla, który zdecydował się rozliczyć ze swoimi sługami, którzy pożyczyli od niego pieniądze.
In the one of his debtors was brought in who owed him millions of dollars.
W tym czasie jeden z jego dłużników został do niego przyprowadzony, a był winien miliony dolarów.
He couldn't pay, so his master ordered him that he be sold, along with his wife, his children, and everything he owned, to pay the debt.
Nie mógł ich spłacić, więc mistrz zdecydował, że zostanie sprzedany razem z żoną, dziećmi i wszystkim, co posiadał, aby spłacić dług.
But the man fell down before his master and begged him, "Please be patient with me and I will pay it all."
Ale ten człowiek upadł przed swoim mistrzem i błagał: proszę, bądź cierpliwy, a spłacę wszystko.
Then his master was filled with pity for him and he released him and forgave his debt.
Wtedy mistrz poczuł litość względem niego i uwolnił go, darował mu dług.
But when the man left the king, he went to a fellow servant who owed him a few thousand dollars.
Ale gdy ten człowiek wyszedł sprzed oblicza króla, poszedł do innego sługi, który był mu winny kilka tysięcy dolarów.
He grabbed him by the throat and demanded instant payment.
Chwycił go za gardło i żądał natychmiastowej spłaty.
His fellow servant fell down before him and begged for a little more time.
Ten sługa upadł przed nim i błagał, aby dał mu jeszcze trochę czasu.
"Be patient with me, I will pay it, he pleaded.
Bądź cierpliwy, spłacę to.
But his creditor wouldn't wait.
Ale ten, który pożyczył mu pieniądze, nie chciał czekać.
He had the man arrested and put in prison until the debt could be paid.
Zarządził, żeby go aresztowano, uwięziono, aż spłaci wszystko.
When some of the other servants saw this, they were very upset.
Gdy inni słudzy zobaczyli to, bardzo się zdenerwowali.
They went to the king and told him everything that had happened.
Poszli do króla i powiedzieli mu wszystko, co się stało.
Then the king called in the man he had forgiven and said, "You evil servant, I forgive you that tremendous debt because you pleaded with me.
Wtedy ten król zawołał tego człowieka, któremu przebaczył, i powiedział: ty zły sługo, ja przebaczyłem ci taki wielki dług, ponieważ prosiłeś mnie.
Shouldn't you have mercy on your fellow servant, just as I had mercy on you?"
Czy nie powinieneś mieć miłosierdzia dla tego innego sługi, tak jak ja miałem miłosierdzie dla ciebie?
Then the angry king sent the man to prison to be tortured until he had paid his entire debt.
Wtedy rozgniewany król wysłał tego mężczyznę do więzienia na tortury, aż spłaci cały dług.
That's what my heavenly Father will do to you if you refuse to forgive your brothers and sisters from your heart.
To samo zrobi mój niebiański Ojciec z wami, jeśli nie będziecie chcieli przebaczyć swoim braciom i siostrom z głębi serca.
And I could add, if you refuse to forgive your children, if you refuse to forgive yourself.
I mógłbym dodać, jeśli będziecie odmawiać przebaczenia swoim dzieciom, jeśli nie będziecie chcieli przebaczyć samym sobie.
When you have difficulty of forgiving,
Jeśli masz trudność z przebaczeniem, kluczem jest zrozumienie Bożego przebaczenia dla ciebie.
the key is really to understand God's forgiveness for you. All the things that God has canceled about the debt you owe.
Wszystkie rzeczy, które Bóg skreślił, jeśli chodzi o twój dług, jeśli porównasz, co twoje dziecko zrobiło tobie, chociaż może to było wielkie i ciężkie, ale nagle w perspektywie tego, co zrobił Bóg, Bóg przebaczył tobie tak wiele, więc ty też przebacz.
And after you compared what your child did to you, that may be so heavy and so huge at this point, but suddenly it's brought into perspective. God has forgiven you so much. So forgive. Understanding God's forgiveness enables us to forgive others.
Gdy zrozumiemy Boże przebaczenie, to uzdolni nas, aby przebaczyć innym.
Unforgiveness actually is compared to a prison with torturers who torture us.
Nieprzebaczenie to jak więzienie z torturami, ale to tortury względem nas.
So I pray you will not be tortured anymore, any longer.
Więc modlę się, żebyś już nie torturował samego siebie.
It's time to forgive.
Czas na przebaczenie.
There are different myths about forgiveness.
Są różne mity związane z przebaczeniem.
For instance, myth number one, forgiving somebody doesn't mean giving somebody back their trust right away and in full.
Na przykład mit numer 1. Przebaczenie komuś nie oznacza, że od razu obdarzam go zaufaniem w pełni.
Forgiveness does not cancel out the natural consequence, and trust must be restored over time.
Przebaczenie nie kasuje naturalnych konsekwencji. Zaufanie musi być odbudowane z upływem czasu.
Myth number two, forgiveness does not restore tender feelings towards the offender.
Mit numer 2. Przebaczenie nie przywraca miłych uczuć względem tego, kto mnie zranił.
Just because you have forgiven someone does not mean you should feel affection or friendship for them.
Ponieważ mu przebaczyłem, to nie oznacza, że muszę czuć się przyjaźnie względem niego.
Confusion between forgiveness and feelings often prevents people from moving forward.
Pomieszanie przebaczenia i uczuć często powstrzymuje ludzi przed przebaczeniem, przed pójściem naprzód.
Myth number three, time will heal wounds.
Mit trzeci.
And This is a lie.
Czas uzdrowi rany.
The more time we allow to pass, the more hardening, distance, bitterness produces fruit.
To kłamstwo. Im więcej czasu upłynie, tym więcej będzie dystansu, twardości i zgorzknienia.
And myth number 4, forgiving is forgetting.
Mit numer 4.
No, not at all.
Przebaczenie równa się zapomnienie.
No, simply our memories of suffering are put into right perspective with God's grace.
Nie. Chodzi o to, żeby wspomnienie naszych zranień, cierpień umieścić w perspektywie Bożej łaski.
There are actually 3 stages of forgiveness.
Są 3 kroki przebaczenia.
The first one is to forgive with your will.
Najpierw przebaczyć swoją wolą, to jest decyzja, wybór.
It's a choice. You are not waiting for a step from the other, or a change, or a request for forgiveness from him.
Nie czekasz, aż druga osoba zrobi ten krok, albo zmieni się, albo poprosi o przebaczenie.
You do not wait to feel the desire to forgive.
Nie czekasz, aż poczujesz pragnienie, by przebaczyć.
Being specific and naming the things for which we forgive is also acknowledging and letting go of our suffering.
Bądź konkretny. Nazwij te rzeczy, które chcesz przebaczyć. To też pomoże nam uwolnić się od cierpienia, więc gdy decydujesz się przebaczyć, powiedz: przebaczam to tej osobie.
So when you choose to forgive, you say, I forgive this person. Maybe it's not in front of the person, it may be in your own prayer life, but you make the choice.
Może to nie w obecności tej osoby, może to w trakcie twojej modlitwy.
Your feeling may not be aligned at all, because feelings need.
Może twoje uczucia nie będą zgodne z tym. Na uczucia przyjdzie czas.
This is the second step, actually, forgiving with your heart.
To drugi krok. Przebaczyć sercem.
In Matthew 18, verse 35, it says, unless each one of you forgives his brother with all his heart.
W Mateusza 18:35 jest powiedziane: dopóki nie przebaczycie bratu z głębi serca, całym swoim sercem.
So we need at one point to put our heart, but the first step is the will.
Więc w którymś momencie musimy przebaczyć z serca, ale najpierw wola, najpierw decyzja, potem serce.
Heart comes the second. You ask God to purge you from bitterness, to heal your heart, to heal your emotions, and this can take years.
Poproś Boga, żeby oczyścił cię ze zgorzknienia, aby uzdrowił twoje emocje. To może zająć całe lata.
And the third stage is reconciliation.
Trzeci etap to pojednanie.
And it needs a process on both sides to make it happen.
Tu trzeba procesu z obu stron, aby to się wydarzyło.
Your forgiveness or asking for forgiveness process does not automatically trigger a positive reaction from the other.
Twoje przebaczenie czy prośba o przebaczenie nie uruchamia automatycznie pozytywnej reakcji drugiej osoby, więc potrzeba czasu, potrzeba wzmacniania, karmienia tego procesu w modlitwie.
So you need to give time and you need to nurture this process in prayer. So let's have now a few questions that you can process 2 by 2.
Zadajmy sobie teraz kilka pytań, które możemy w dwójkach przetrawić, przepracować.
And I want to encourage you to be real and authentic.
Zachęcam, bądźcie prawdziwi, autentyczni.
The more you open your heart about your real difficulties and challenging experience, the more the Lord will bring unity and bonding and deepness in your relationship as a team, as a family, as a group, as a church.
Im bardziej otworzysz swoje serce, jeśli chodzi o twoje trudności, doświadczenia, wyzwania, tym bardziej Pan wprowadzi jedność i więź, a także głębię w waszych relacjach, w waszym zespole, rodzinie, grupie, w kościele, we wspólnocie.
And I really encourage you to be open and to trust the other and to pray and carry one another.
Bądźcie więc otwarci, zaufajcie sobie i módlcie się, nosząc się wzajemnie w tej tak delikatnej kwestii.
This is such a sensitive matter, and we need each other's help to carry one another's burden and to bring it to the Lord.
Potrzebujemy pomocy, by nieść swoje ciężary i przynieść je do Pana.
May the Lord bless you in this process.
Niech Pan was błogosławi w tym czasie. Pytania. Dlaczego rodzice dzieci, które odeszły od Pana, często przestają modlić się za swoje dzieci? Które z Bożych obietnic zacytowane w tym wykładzie dotknęły cię najbardziej? Dlaczego? Podziel się swoim doświadczeniem, gdy pozwoliłeś, aby zgorzknienie rozwinęło się w twoim sercu. W jaki sposób udało ci się go pozbyć? Który z tych czterech mitów dotyczących przebaczenia jest tym, w który wierzysz najbardziej?
Kiedy ostatnio zdarzyło się, że prosiłeś kogoś o przebaczenie? A ty przebaczyłeś komuś? Módlcie się za siebie wzajemnie w kwestii tego zgorzknienia, zranień, a także przebaczenia.